Cześć, witajcie. W tym filmie zaprezentuję Wam ochronniki słuchu marki isotunes. Ochronniki słuchu z funkcją słuchawek Bluetooth, które w tym momencie są podłączone do drugiego urządzenia.
I nagrywam dźwięk poprzez prawą słuchawkę Bluetooth. Słuchawki mają funkcję wyłączania, wyciszania hałasów podczas rozmowy telefonicznej i będę starał się Wam to od razu pokazać. Teraz mamy nagrany dźwięk bez hałasu, więc macie porównanie do tego dźwięku, który będziecie słyszeli później już z mikrofonu kierunkowego.
I włączymy sobie odkurzacz, który wyje niemiłosiernie.
I myślę, że tutaj ten hałas przynajmniej częściowo będzie zredukowany i że będziemy się słyszeć poprawnie. Myślę, że w tak dużym hałasie rozmowa telefoniczna byłaby niemożliwa, byłaby bardzo trudna, a tutaj myślę, że na spokojnie słyszycie mnie po drugiej stronie słuchawki. Słyszycie dokładnie to, co będzie słyszał wasz rozmówca w telefonie podczas rozmowy w bardzo już dużym hałasie.
Odkurzacz 9-letni po swoje już zrobił, wyje dość głośno. Wiem, bo codziennie tutaj pracuję z tym urządzeniem, codziennie go używam i po dłuższej chwili faktycznie jest nawet już męczący, więc nie jest to ciche urządzenie. Dobra. Myślę, że test wystarczający. Przechodzimy sobie do pełnej prezentacji, tylko muszę poprzełączać mikrofony, ustawienia i tak dalej.
Prezentację można by było zacząć od opakowania, które w zasadzie informuje nas tutaj o wszystkich funkcjach tych niewielkich urządzeń, funkcjach i parametrach. Oprócz tego mamy podstawową taką instrukcję, te podstawowe funkcje tutaj opisane wewnątrz. No tam pojedyncze, podwójne naciśnięcie prawej, lewej słuchawki, co tam będzie powodowało. Natomiast to sobie pominę, bo jeżeli będziecie mieć takie słuchawki, to będziecie mieć tą instrukcję, no nie? Słuchawki wyposażone w przyciski fizyczne, więc jesteśmy w stanie to naciskać nawet w rękawicy, zabrudzoną ręką i tak dalej, zadziała, jest ok, najwyżej się trochę tam ubrudzą, no nie? Także to jest też fajne, na pewno w przypadku słuchawek budowlanych, w przypadku tych ochronników słuchu z funkcją słuchawek Bluetooth. To, co mamy w zestawie, jakaś instrukcja, kabelek, opakowanie z słuchawkami, od razu etui i od razu ładowarka. I mamy 6 par nakładek, 3 silikonowe, 3 piankowe, żeby odpowiednio dobrać rozmiar wkładki, jej rodzaj do naszego ucha, do tego, co akurat Wam pasuje. No nie? Ja używam silikonowych, akurat mi one pasują bardziej, takie małe mam jakieś tam założone i jest to dla mnie wygodne. Natomiast na początku trzeba się i tak przyzwyczaić, jeżeli nie używacie ochronników słuchu dokanałowych, Możecie mieć pewien problem, ja przynajmniej miałem. Przez kilka dni mnie to niemiłosiernie denerwowało, bo to tam się rozpręża, musi odpowiednio uszczelnić i tak dalej, żeby te parametry zostały zachowane, żeby te słuchawki po prostu działały prawidłowo. Te ochronniki słuchu, żeby działały prawidłowo. Dobra, więc prawidłowo dopasowane wyciszają nam otoczenie o 29 dB, czyli wszystkie te hałasy będą o 29 dB wyciszone. I to jest fajne z tego względu, że jest to poziom na takim, że jest to poziom taki, że jeszcze słyszymy, co się dzieje wkoło nas. Czyli jeżeli ktoś krzyknie, coś czaśnie, coś się dzieje z maszyną, jesteśmy w stanie to wyłapać, wychwycić, zareagować. To jest fajne. Maksymalny poziom hałasu, jaki może dotrzeć do naszych uszów, to jest 79 dB i potem to ma być jakoś tam wyciszane. Ja też nie wnikam, w jaki sposób. Funkcja nazywa się Safe Max. Wycisza, wyłącza przy 79 dB i to jest fajne. Dobra, kolejną rzeczą, która wpływa na bezpieczeństwo, jest kolor akurat tego modelu, taki fluo, żółty. No to też fajnie, bo widać od razu, że facet coś ma w uszach, że pewnie nie słyszy, więc trzeba go tam jakoś inaczej albo krzyknąć, albo coś go tam szturchnąć i tak dalej. No nie? To jest też fajne. Jeżeli słuchacie muzyki, to ta muzyka też nie będzie puszczona na jakimś tam zbyt dużym poziomie głośności. Po pierwsze, żeby ochronić wasz słuch, po drugie, żeby was ochronić. Musicie słyszeć to otoczenie wkoło, które tam się, w którym jesteście, no nie? Tak samo, jeżeli coś działa nieprawidłowo, coś się dzieje, ktoś was chce ostrzec i tak dalej, musicie mieć możliwość zareagowania. I tutaj to jest z automatu wyłączone przy pewnej głośności muzyki, która pozwala słuchać muzyki fajnie, jest ok, ale słyszymy cały czas na przykład, jak pracuje maszyna. No to jest bardzo istotne, jakby nie było, no nie? Ładowarka, która tutaj jest wbudowana w to etui, jest to ładowarka, która ładuje się od zera razem z tymi słuchaweczkami przez 2 godziny. I wtedy mamy 14 godzin pracy na ładowarce, 7 na słuchawkach, czyli dwa razy jeszcze potem naładujemy. 7 godzin na słuchawkach i potem jeszcze można naładować raz i potem jeszcze raz, albo doładowywać te słuchawki, bo najczęściej tak będziecie robić. Słuchawki do pełna się ładują 1,5 godziny, więc to też tam do przeżycia. Można je wtedy zamknąć w etui i schować gdzieś tam, zająć się chwilę czymś innym, jeżeli akurat, nie wiem, wywaliliście 7 godzin, pracowaliście na słuchawkach, nie wiem, mi się nie zdarzyło. Etui zamykane na magnes, słuchawki opisane, miejsce opisane, wskakują na magnes również w etui i od razu przechodzą w tryb ładowania. Po wyciągnięciu przechodzą sobie w tryb już słuchawki Bluetooth załączone, od razu się załączają, parują się z urządzeniem i tak dalej. W urządzeniu będziecie mieć do wyboru dwie słuchawki, wybieracie tą, którą chcecie połączyć i one już potem łączą się między sobą. Można używać jednej, jeżeli chcecie. Obydwie słuchawki mają fizyczny przycisk, obydwie słuchawki mają mikrofon, głośnik.
i tak dalej. Można rozmawiać na przykład tylko przez prawą słuchawkę. Lewa słuchawka odpowiada za głośność, plus, minus, poprzez tam jakieś naciśnięcia, nie wnikamy teraz. Prawa słuchawka, utwory w przód, w tył i załącza bądź wyłącza różne funkcje. To nie musi być rozmowa, to nie musi być muzyka, bo ja na przykład odkryłem dzisiaj, że załącza kamerę jeszcze. W pewnej aplikacji, jak nacisnę, załączy się kamera, nie? Po prostu załącza, wyłącza różne funkcje, które tam akurat będzie obsługiwać w urządzeniu. Dobra, i to by było w zasadzie tyle. Odporność na wodę, kurz, brud, pył, IP45. Dźwięk na fajnym poziomie według producenta, dźwięk wysokiej rozdzielczości aptX, cokolwiek to oznacza, jak dla mnie dźwięk jest na odpowiednim poziomie, fajna jakość dźwięku, no na poziomie takich normalnych już bym powiedział słuchawek. I tyle, króciutko mówiąc, jest ok, jest naprawdę ok. W tym filmie to wszystko. Jeżeli macie ten model albo inne słuchawki isotunes, być może takie na kablu, które wiszą tutaj, mi akurat pasują bardziej te bezprzewodowe, dajcie znać pod filmem. Zapraszam do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej.